Powiedz cześć. To znowu my.
Powiedz cześć, to znowu my. <laughs> Tak mi kazał. No, no to mówię, cześć. Dzisiaj znowu jedziemy do Psiego Raju. Kolejny raz. Znowu z następnymi worami. Zobaczycie. Ale wam powiem tak, dzisiaj był taki ponury dzień, taki bury. Obydwoje nie mieliśmy za bardzo humoru. Ale wstawię wam tutaj coś. Właśnie wychodziliśmy do samochodu i poznaliśmy naszą nową sąsiadkę.
Za trzy kilometry zjedź w prawo.
Betty. Przepiękna kuleczka. I od razu humor lepszy. No mówię wam. Nowa sąsiadka i humor lepszy. <laughs> No to na razie. Cześć! Ojeny! Hej, hej. Jestem na spacerku z psiakiem. Gdzie tutaj jesteś? Jesteś mały? Jesteś. Ciężko. O, proszę bardzo. <laughs> No, ostatnio byliśmy w schronisku oddać. Pewnie was dziwiło, że po prostu tam są tylko no, taki porządna siata i wór. My wychodzimy z założenia, żeby sobie nie gracić mieszkania, to zawozimy po prostu na bieżąco. Uzbiera się ze dwa wory i jedziemy.
I poza tym, no, tam nie, nie chodzi o efekt, żeby <clears throat> no, mieć wypchany samochód, zajechać, żeby nas wszyscy widzieli. Nie, my bardzo często po prostu zajeżdżamy, kładziemy te wory y, tam i tyle. Jedziemy sobie. Nikt nie wie, że to my. <laughs> Bo po co chwalić się, to jest po prostu normalna rzecz. No mam to, to pomagam. Ale tak chciałam z wami pogadać. Bardzo często, jak rozmawiam z ludźmi, mówią, że oni nie mają jak pomóc. No troszeczkę to dla mnie jest takie z jednej strony smutne, z drugiej strony irytujące, bo jak ktoś chce pomóc, to pomoże. Jest wiele sposobów, chociażby wolontariat. Masz czas, jesteś sprawny czy sprawna, można iść na wolontariat. Następna rzecz, <laughs> chociażby właśnie tak jak my, zbieranie tych ręczników, pościeli i zawożenie. Przecież teraz jest akurat sezon taki, gdzie jest cholernie zimno. Te psiaki to potrzebują ciepełka. Psiaki, kotki też. No. Albo tak jak na przykład my zbieramy też nakrętki. Nasze schronisko w Elblągu, Psi raj nie, ale w Elblągu zbiera nakrętki. No to i w domu zbieramy, i w pracy mąż zbiera. Już nazbiera się pół wora, czasami wor, zawozimy. <laughs> Także jak ktoś chce, to może. No oprócz wiadomo tego, e, tych ręczników i tak dalej, przydałoby się żarcie. I tutaj, nie wiem, pewnie większość z Was wie, ale powiem, może chociaż jedna, dwie osoby się dowiedzą dodatkowo. Zwracajcie uwagę na to, jakie kupujecie, jeżeli chodzi o składy. Ponieważ większość tych karm, które są w marketach, które są tak bardzo reklamowane, one w rzeczywistości są badziewiem. Chodzi o składy. Składy bardzo często tych bardzo reklamowanych karm to w większości produkty zbożowe, które nie są zbyt dobre dla psiaków. Nie, nie chodzi o to, żeby było sto procent mięsa, oczywiście, bo warzywa też są ważne, ale to są po prostu, to nie jest karma, to jest zapychacz, który tylko tuczy, szkodzi na, no szkodzi zwierzakom. I też trzeba zwracać uwagę, no bo jeżeli, dobra, popatrzycie, nie ma produktów zbożowych, ale jeszcze sformułowanie typu, oj, smycz mi spada, <laughs> sformułowanie typu produkty pochodzenia zwierzęcego. Musicie, znaczy zwróćcie na to uwagę, Ile w rzeczywistości jest tam mięcha. Mięso jest napisane, mięso takie, takie drobiowe, czy tam jakieś inne, wołowe. A pod tym hasełkiem produkty pochodzenia zwierzęcego to są ścięgna, kości zmiażdżone, jakieś skóry, czyli po prostu badziewie, totalne badziewie. No i, a, i teraz wam tak powiem, tu nie chodzi o to, żeby kupywać bardzo drogie karmy, ale chociażby, żeby zwrócić uwagę, żeby ta karma nie była aż tak tragiczna. Bo co jest śmieszne, to najbardziej reklamowane są z reguły najbardziej tragiczne, jeżeli chodzi o skład. Sama byłam przekonana, że kupując taką karmę, kupuję coś bardzo dobrego. Kiedyś, kiedyś. Póki sobie się bardziej w temat nie zagłębiłam, z czystej ciekawości i byłam przerażona, co ja dawałam psiakowi. Akurat nie Pikslowi, tylko wcześniejszemu mojemu pieskowi. Pudel, pudelkowi. Soni. Autentycznie, no, to było dla mnie takie, no nie powiem, że traumatyczne, no nie, ale po prostu uświadomienie sobie, że dawałam takie gówno za przeproszeniem, no wpłynęło na to, że miałam takie wyrzuty sumienia, czym ja cię biedactwo karmiłam. <coughs> I chodzi o, a czemu nawiązuję? Bo bardzo dużo osób, myśląc, że to są dobre karmy, właśnie chcąc pomagać schroniskom, zawozi takie karmy. Schroniska, no przyjmują, no przyjmują. Jak nie ma co dać psiakom, bo na przykład mają problemy finansowe i w danym momencie nie mają innej karmy, no to dają to. Tak jak teraz ostatnio byśmy w Psim Raju rozmawialiśmy, za pierwszym razem, co byli, byliśmy, rozmawialiśmy z panią i właśnie też mówiła, że mają zatrzęsienie tej karmy. Teraz pod koniec roku nie mają pieniędzy, no to więc lepszą karmę mieszają z tą tandetą. No bo nie mają innego wyjścia, co, czymś trzeba psiaki nakarmić. Ale ogólnie, jeżeli by mieli do wyboru, to woleliby dostawać mniejszą ilość, ale lepszej jakości tą karmę. I ja też wychodzę z takiego założenia, czy suchą karmę, czy, czy w puszkach. Kupić lepiej mniej. Nie będzie to efektownie wyglądało, jak się będzie zawoziło do schroniska. No, jeżeli komuś zależy na efekcie, że bardzo dużo zawozi i wow, jaki ja to jestem zajebisty, bo przywiozłem dziesięć kilo karmy plus coś tam jeszcze, no to, no tak, to może efekt zrobi. Ale nie tak, jakby chciał. Ponieważ <laughs> tam w duszy będzie u tych pewnie wolontariuszy i tych właścicieli coś na zasadzie, no kurna, znowu, a nie mogli kilograma jakiejś lepszej. Ja wiem, może to niewdzięcznie trochę brzmi, ale popatrzcie sobie, jeżeli oni mają, oni mają dbać o te psiaki, a dają Dają takie badziewie, bo nie mają innego wyjścia. I tak a propos, jeszcze tych karm. Jeżeli macie do wyboru, to kupujcie lepiej i, i macie na to kasę, żeby wydać trochę więcej. Kupujcie taką dla staruszków. Z tym mają y, schroniska zawsze problem. Schron- no, zwierzaki takie starsze, jest ich więcej. To przede wszystkim. Bo szczeniaczki czy takie średniaczki prędzej znajdą dom niż staruszki. A te staruszki są schorowane, więc potrzebują no naprawdę dobrej jakości karmy. Często dostosowanej do ich alergii jakiejś tam, niestrawności. No wiadomo jak to, sami wiemy jak to jest wśród ludzi, nie? Też muszą ludzie, o ile stać ich na to, zwracać uwagę na dietę, kiedy chorują. No, to by było chyba tyle. I tak długo gadam. Jeden i drugi vlog przesiąknięty <laughs> sprawami psiaków. <laughs> Zmienię się. A może nie. Nie wiem. No to na razie. Pa.